Hejo, ugotujcie coś sobie dzisiaj ze mną w Thermomixie. Najpierw szukamy przepisu i to mi trochę długo zajmie, więc widzimy się, jak znajdę przepis. Dobra, znalazłam przepis i robimy bułeczki takie fajne, bardzo dobre. Klikamy rozpocznij gotowanie i zobaczymy. O, dobra, teraz mamy sto siedemdziesiąt gramów mleka, więc idę po mleko. Mam mleko i tutaj trzeba kliknąć tara. Jak jest zero, to wlewamy. Przelało mi się o sześć gramów, ale to nie. Odłożyłam już mleko do lodówki i klikamy dalej. sto siedemdziesiąt gramów, sto pięćdziesiąt gramów wody. Dobra, mam szklankę wody. Klikamy tara. I leję. Uciekniemy. Widzimy się, jak to nale. Znowu mi się przelało. Mam drożdże. Teraz trzeba a, je pokruszyć właśnie. Wsypałam to sobie do miski i teraz będę to po prostu kruszyć, bo musi być dwadzieścia, a ja mam dwadzieścia sześć, czy tam siedem, więc ten. Tych drożdży, ale wiecie, jakby zawsze można dać więcej. Ja mam wszystko o sześć gramów więcej tak naprawdę. No więc idealnie się składanie. Dobra, drożdże po e, wysuszone, pokrojone, nie wysuszone. Dobra, wsypujemy. Ma dwadzieścia siedem, sześć gramów, bo tam był jeden gram, więc idziemy po kolejny krok. Jedna łyżeczka białej śmierci, czyli cukru. Zakładamy pokrywę, klikamy dalej i dwie minutki czekamy. Ja czekam, aż to się zrobi, a ty zasubskrybuj. Się miksować, a ty zasubskrybowałeś? trzydzieści gram masła miękkiego teraz musimy dodać. Mamy masło, co prawda nie miękkie, ale gdzieś to mam tak szczerze. Klikamy tara. Tara jeszcze raz. <laughs> Zapomniałam zdjąć. Generalnie będzie z tego part dwa na sto procent. To chyba będzie seria takie coś. Ugotuj coś ze mną! Bo ja generalnie kocham gotować. Widzimy się, jak wrzucę tam to masło. Jak na razie prezentuje się to tak. pięćset gram mąki pszennej. Klikamy tara i wrzucamy mączkę. Dobra, dodałam. Tak się to prezentuje. Klikamy dalej. Jedna, dwie łyżeczki są. I sypiamy. Po, po to Pan Bóg dał nam oczy, żeby robić na oko. Jeżeli podobała Ci się ta seria, to zostaw lajka po więcej te, te, takiej treści filmów. Teraz mi się wyrabia tam ciasto yy, i czekam aż ten i za chwilę będzie part dwa zrobienia tego w ogóle wszystkiego.